Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego ebooka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz. Hej, na jakie kobiety zwróciłbym bardzo uwagę do krótkiego związku, do, do dłuższego to już tym bardziej. Na kobiety, które gdy pokłócicie się z nimi, nie odbierają od Was telefonów, nie odzywają się do Was przez dwa tygodnie, są zawistne, pamiętliwe, które, e, które po prostu myślą cały czas, aha, on coś tam nabroił, to ona nie będzie się odzywała. I życie z takimi kobietami lub przebywanie na dłuższy okres czasu z taką kobietą, to tylko będzie powodowało u Was w większości przypadków raczej dramatyczne odczucia, a nie odczucia, które chcecie czuć pozytywne. Jeżeli macie dwie kobiety do wyboru, jedna jest kobietą, która nie jest pamiętliwa, bo wiadomo, wszędzie występują jakieś kłótnie, wszędzie są problemy, wszędzie są jakieś zmartwienia. Ale jedna z tych kobiet po kłótni, już po kilku godzinach rozmawiacie ze sobą, e, czasami przyjdzie, przytuli się, e, porozmawia, powie coś miłego, fajnego. Nie chodzi o to, żeby za każdym razem się z wami zgadzała. To nie, nie, nie w tym rzecz. Ale nie ma czegoś takiego, że po prostu nie odzywa się do was po dwa tygodnie. I teraz macie drugą kobietę, która jakakolwiek kłótnia, jakikolwiek problem, nie odzywa się, nie odbiera do was telefonów, a czasami nie będzie jej tydzień czy dwa tygodnie. Nigdy, przenigdy nie interesujcie się takimi kobietami na dłuższy związek. Jeżeli zobaczycie po krótkiej chwili, że coś takiego się dzieje z taką kobietą, nie odbiera od was telefonów, yy, <laughs> dzwonicie, a ona po prostu wyłącza to połączenie. Po tydzień czasu w ogóle nie wiadomo, co się z nią dzieje i tego typu klimaty. W kulturalny sposób podziękuję, podziękujcie sami sobie, że, że już po prostu jej nie ma. To będzie najprostszym, najfajniejszym, najcudowniejszym rozwiązaniem właśnie dla Was. Uchroni Was od wielkich dramatów, od wielkich, od wielkich problemów i od, od najważniej, jednej z najważniejszych rzeczy, czyli od bycia szczęśliwym. Po prostu. Bo nigdy, przenigdy nie zbudujecie z tą kobietą czegoś cudownego, czegoś fajnego, czegoś, dzięki czemu będziecie wyjątkowo szczęśliwi. Ale pamiętajcie o najważniejszej rzeczy, że Wybór zawsze będzie należał do Was. Hej.